Siemanko widzowie, z tej strony Tasak i dzisiaj gramy w Clash Royale z Kamilem. Przywitaj się.
Siema, hi, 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 ha.
Dobra, gramy sobie na razie samemu, a później może zagramy w 7 razy eliksir, nie Kamil?
No, możemy zaraz.
No, po tej rundzie gdzieś.
Okej, dobra. No, moja runda trwa około dużo minut, bo jestem na 10 lub 9 arenie.
No,
Znaczy 11 albo 9.
ja wbiłem oczywiście, widzowie, już arenę czwartą. No i co? No i wygrywam kolejną grę. Dobra, już jedna wieżyczka rozwalona.
Co? Tak szybko?
No.
A jego wieżyczka ma zero.
Bo ja postawiłem po prostu szkieletony, nie? Postawiłem jeszcze mega miniona i oni rozwalili, nie?
Ja teraz też będę miała wieżyczkę, chyba, coś tak czuję.
Dobra, to żeby zatrzymało chociaż na trochę mini pekę. Dobra.
U ciebie grają dalej mini Peko?
No.
Osio, aj, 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 osio, aj. Ja bym chciał golema zdobyć, bo jestem na właśnie takiej arenie.
A i widzowie, piszcie w komentarzach, za co mam wymienić Wizarda, bo on jest bardzo słaby. Chyba za Bombera, nie Kamil?
No,
Dobra, barbarzyńcy.
ja tam nie wiem.
O Jezus Maria, jak szybko ich pokonali.
Goblin Gang.
Dobra, tylko zaczekajcie chwilę na...
Goblin Gang, dawaj Goblin Gang, mamy przesrane.
Dobra, mini Pekka, barbarzyńcy, to damy radę sobie. Dobra, jego wieżyczka laserowa nic nam nie zrobiła.
Dobra, zamroziliśmy witchkę tam trochę zada, ale dajmy tutaj Dart Goblinka.
Jest druga wieżyczka nasza, jest! Jeszcze tylko ta główna.
Tutaj dajmy szkieleton armii. Skontrujemy chyba tą Walkirię.
Razy dwa eliksir. Dobra, Wizarda. Mega minion mi dwóch szkieletonów zabił, nie?
No dawaj, ja nie chcę stracić wieżyczki.
Dobra, żyjemy widzowie jakoś.
Ja też miałem jak żyję.
Znaczy oni mi jeszcze ani jednego hita na moje wieżyczki wszystkie nie zadali, nie? A ja mu niszczę trzecią wieżyczkę XD. Trzecia wieżyczka, wszystkie wieżyczki pojedynczo mu zrobiłem, nie? A on mi nawet nie zadał jednej tej, nie?
Jestem dead. Ja mam minus jedną wieżyczkę.
Dobra, Kamil, to ja na ciebie czekam w lobby.
Dobra, ja się chyba poddaję, on ma taką kontrę.
No i wtedy zagramy sobie, już też przygotuję sobie karty do grania.
Nie, ja nie przygotowuję sobie, żebyś może wygrał.
Ale nie, Kamil, ale bo my będziemy grali w 7 razy eliksir.
Chłopie, jak ja mam tyle ten. Nie, ja zagram normalnymi.
Dobra, dałem donate'a.
No, to ja idę.
No Kamil, dawaj 7 razy.
No, a nie chcesz normalnego?
Nie, później normalnie zagramy.
Najpierw normalny, najpierw normalny.
No dobra.
To.
To ja czekam.
Jesteśmy na mojej arenie.
Jesteśmy na twojej arenie, mówisz?
Mhm.
No musiałeś akurat z tamtej, gdy zobaczyłem, że z tej stawiam.
Jak twoja mini peka nie da rady na szkieletonki.
Wiem.
No to kurde, dał Walkiria.
No chyba nie. Kurczę, no. Ja już straciłem pierwszą wieżyczkę, nie?
Ja widziałem, jaki ty błąd popełniasz.
Kamil, ty myślisz, że twojego Kinga tutaj nie widać? No czemu te szkieletonki jej nie biją?
Dobra, robię to, tutaj dajmy to. O kurde. Szkieleton armii. Dobra, jestem. Super, I do tera tu Dominikę. Dlaczego ty tam idziesz? O kurde, dał barbarzyńców. Niezbyt kolorowo.
No.
Ej, mamy niezbyt kolorową sytuację, panowie. <laughs> O nie. Dobra. Mój Goblin Gang jest bardzo mocny. Uhu, skontrowałem ci. Dlaczego na tym się skupiacie, no? Szkieleton. Ja skontruję tym Dart Goblinkiem. <laughs> To ci się nic nie da.
Wiem. Ale już spróbuję.
Dobra, teraz lecę na pewno, bo mam double eliksir. Kurde, ale dałeś bardzo dobrze. Dart Goblinek?
No czemu wy go nie bijecie?
No bo on był niewidzialny.
No dobra, wiem, ale tego przecież widać.
Nie.
Hmm?
Dobra, dedam.
<laughs> Double Dart Goblin. <laughs> Jakie ołki.
Nie, no dobra, no nie miałem szansy.
Let's go!
To już 3000 pucharków masz?
Mhm.
Widzowie, jak chcecie, to dołączajcie do naszego też klanu. Nazywa się Cold przez C21. Dołączajcie, już mamy 8 tych osób w naszym klanie, a więc dołączajcie.
Ej, opłaca się grać Minion Hordą?
Nie wiem, ale czekaj, ja sobie na pewno barbarzyńców ulepszę.
No, dam sobie Minion Hordę, tylko za to ten i oj, oj, oj.
Dobra, Kamil, teraz gramy w
No ale ja już zacząłem rundkę.
4, 7 razy. Dobra, to ja zaczekam. Widzowie, robię cięcia. Dobra, widzowie, dobra, już jesteśmy. Jeszcze tutaj sobie. Nie wiem, po co ja tego fireballa tutaj położyłem. Tutaj gobliny, tutaj Barba Knights. Dobra, no i widzowie, dobra. Teraz się zaczynają tutaj dymy. I to ostro. Jak ty wygrywasz ze mną? Halo? Ej, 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 ej. Nie wolno, ej. Bez takich, Kamil, no. Jak ty już masz tyle naraz? Dobra, widzowie, no Kamil tutaj chyba ewidentnie haki jakieś odpalił, nie?
Jakie haki?
No nie wiem, bo ty masz tyle naraz, no. Ty, bo mi się karty nie zdążyły jeszcze zresetować, Kamil. Jakim cudem ja ginę? Halo? Co tutaj się dzieje, no?
Ale ty już masz mało na wieży.
Dobra, widzowie. Taka zadyma tutaj się dzieje, nie? Teraz coś w tą stronę trochę dajmy. Dobra, masz Infernosa.
Tam kontruj, tam, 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 dawaj! O kurwa!
No jak? No nie, no dobra, widzowie, no to jest jakieś nieporozumienie widoczne, nie?
I no to teraz ci postawiam u ciebie.
Przegrałem. Dobra, widzowie.
Grasz jeszcze raz, czy idziemy grać już?
Nie, normalne, pójdźmy.
Dobra, dobra.
Czekaj, ja sobie wszystko pousuwam i później sobie ustawię. Barbarzyńców.
Super Daddy. Ej, ja kanonem w sumie zagram, bo kanon jest fajny. Proszę, ja chcę wygrać, bo będę miał ten.
Tego sobie zaupgrade'uję.
Tutaj pójdź. O Jezus, jak mi skontrował.
Ile mam jeszcze do... No Jezus.
Raz, dwa. Dobra, trochę zadałem, trochę zadałem. On zużył Wizarda, więc dużo wiemy o nim. Dobra, Hog Rider skontrowany. Ten Wizard za dużo nie pobije.
No dobra, widzowie, na pewno szkieletonki sobie ustawimy.
Kiedy miniesz? On mało zada, bo on przecież na takim levelu to.
Dobra, no i teraz Walkirię mam? Mam.
I łyczkę na koniec. Wieżyczki.
Co jest? Fireballa mam ustawionego, to co jeszcze miałbym mieć? Ty. Czekaj.
Kontruje mi? Jasne, że nie skontruję. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No. Pa, skontrowałem wszystkie guardcy, no i super.
Czemu mi się ciągle to przewija? No ja...
Niech wystawi Hoga. Dawaj Hoga, no. Dobra, wystawię tam.
Dobra, i ostatni. Kogo dać na tego teraz, widzowie?
Tutaj wystawię Goblin Gang. Dobra. O nie, on też ma kanona. A kanona skontrujemy, ale gówno zadamy. Aha, przepraszam.
Tymek.
Co?
Żyje?
Dobra, to dajmy tego, nie.
Dobra, double eliksir już jest. Trzeba kontrować.
Dobra, dajmy Battle Rama.
Idziemy z kontrą na lewej flance. Co tam się dzieje?
Dobra, spróbujemy dzisiaj, widzowie, bić 1300 pucharków.
Kanon. Tam zamrozimy Ice Spirit. Tutaj wystawimy Witchkę. Tutaj Goblin Barrel. To, to. Ale mamy kontrę. On tego nie skontruje. Nie ma szans, że tyle skeletonków. Jednak jest są.
Dobra, żyję, nie wiem jak.
Kanon.
Dobra, moja peka rozwali chyba barbarzyńców, nie, Kamil?
No.
Jak ona ich na jednego hita składa.
Nie. Jezu, ten prawie stracił wieżyczkę moją.
To ale rozwaliła. No ja też właśnie tracę.
Dobra, ale proszę, żebym dostał Teslę. Proszę. Bo mam teraz skrzynkę i chcę dostać Teslę. O, dostałem Elite Barbarian, okej. Dobra, i teraz skrzyneczkę mamy.
O ty battle ramie.
5. Elektro Mini PK 31. No i będę miał do tego. Royal Ghost. No, ale gówno. No co ja bym mógł tutaj zrobić? No chciałem dostać Teslę i nie doczekałem się. No dobra, damy kolejnej gierki.
Dobra, ale ten chłop ma farta, nie?
Co?
Nie, bo ten mój chłop takiego ma farta, nie? Jego wieżyczka ma 300 HP dosłownie, nie?
To skontrujemy tym, to tym, to tym.
A teraz ma 100 ileś.
Mhm. <laughs> Raz i dwa i trzy. Dobra.
Nie, ty przegrywam! Przegrywam! Co jest?
Kanon. Dobra, skontrowaliśmy Baby Dragona. Ale teraz nie mam kanona, żeby skontrować Hoga.
Fireball na wyrównanie.
O kurde. Dobra, skontrowałem.
Dobra, rozwalam każdego dosłownie.
Dobra, daj mi witchkę tutaj. Dobra, niech sobie obija sobie powolutku wieżę. Tam spokojnie, spokojnie.
Myślę, że ja tutaj ich nie zauważę, nie?
Dobra. I dajmy na drugą stronę Dart Goblinka albo to. To będzie dobre. Dobra. On nie ma eliksiru, to jest nieprawdopodobne. Dobra, wystawił Skeleton Army. Ale ja tam sobie dam cak, cak. Chyba będę miał drugą wieżyczkę. Nie, prawie 50 HP. <laughs> Dobra, wystawmy to. Tutaj rozwalimy się tym.
Żyjcie, proszę. Ginę.
Dobra, let's go.
No i ginę, bo... Nienawidzę tej gry.
Dobra, kanon tu.
Nie, dobra, co za toxic.
Co? Do krzyka, krzyka.
Co za toxic.
Let's go.
Battle banner. Banner.
Kanon. Dobra, to ja teraz lecę full w moją bazę i tyle. Bo tego się nie da spierniczyć. Let's go. Let's go, let's go. Chyba mam white card.
Dobra, widzę, robimy kontrę.
Mam white cardy?
Znaczy mam nadzieję, że zrobimy kontrę. Bo nie wiem.
Nie robimy kontry.
Nie zrobiłem. I nawet trochę mu zadałem. Zostało 800 HP na wieżyczce.
Jest CCC.
A miał 2000.
A miał do ksiądza. <laughs> Serio?
No. Jest! Pierwsza wieżyczka.
Let's go. Oby ja tak miałbym. Tutaj wystajmy normalnie.
On też ma pierwszą wieżyczkę chyba.
I tutaj wystajmy witchkę.
Nie, nie ma.
Tam niech sobie skontruje. O, skontrował mnie. Ale mam na witchkę skontrowanie. Kanon i ten. Spokojnie. On gra Wizardem. Nieźle. Kto gra Wizardem? Ale patrz! Zadaje mi też ten. Dobra. To gitara. To wyszłem na plus w sumie. No on nie zrobił żadnego damage'a, dobra.
Tam dajmy to.
Dobra, widzowie, żyjemy na razie jakoś.
I bomboklat. I ładujcie. Okej, trochę zadaliśmy. Raz. O kurde, jaki goblin gang mi stoi. On mi kontrę robi. Tak się da? A bo on ga Goblin Gang i Goblinsami. Aha. Chodź tutaj do kanonka, tak, tak. Gratulacje. Tutaj szkieleton armii i się nie dostanie. Dobra. Wizard tam poszedł, no to niech pójdzie Royal Ghost.
Dobra. Dobra, teraz tylko się nie dać załatwić tej mojej wieży, która ma 200 HP, nie? I wygrałem. Życie. Ale nie na długo.
<laughs> Skontrujemy tego Wizarda, no bardzo dobrze. Ale druga wieżyczka ma więcej.
Dobra, Barba Knights, zatrzymać go. Jest, nie zadała ani jednego strzału.
Patrz! Skontruję. Ja skontruję. Ojej. Ale teraz mam taką kontrę. O, ale teraz będę miał kontrę.
Dobra, widzowie. Jest, przeżyłem! Wygrałem, widzowie.
Nice! Nikogo to nie obchodzi. <laughs> Kurde.
Dobra, widzowie, ostatnia gra i...
On ma challenge, kuźwa, tylko ten?
Dobra, widzowie. Ostatnia gra i kończymy nagranie.
Nie. Widzowie, nie.
Co nie?
Nie kończymy nagrania.
Kończymy.
Nie słuchajcie go.
To nagranie już ma 21 minut.
Trudno. Musi mieć 15.
Jak 15, skoro ma 21? To co, ja w nieskończoność będę ten?
No bo... Let's go.
A to będzie...
Będę miał? No nie mam. Mam wieżyczkę. I wygrałem. Raz, dwa. Mam piecyka. Chłopie, jestem ugotowany. Jeszcze Barbarian Barrel i jeszcze logo. Ulala.
Bambolejla, bambolejla. Licorice di pipasi. Bambolejla. Dobra. Może. Dobra, zdobędę Teslę. Albo nie, nie wydaje, no. Bo chcę zdobyć tą Teslę jednak. Dobra, sobie ulepszymy Elite Barbarian. Ej, Elite Barbarian są dobrzy? Oni mają 6 eliksirów.
Nie wiem.
A, bo ty nie jesteś na tej samej arenie. Ja sobie pooglądam ten odcinek. Ej, która godzina jest?
16:21.
Może za tego kanona sobie zmienimy. Tak, to.
Nie, dobra, żyję. Nie rozwalili mi jeszcze wieżyczki. Szybciej, szybciej, szybciej. No i rozwali, no. Motor. POV Mosił odpalający się silnik motora.
No, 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 no i rozwal. No, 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 no i rozwal. Kocham. Rozwalił. Piecyka dajemy tam. Ej, chłopiec na ławku. Nie, mam Teslę. Co za śmietnik. A pa ile tam zadałem? A nie wyszedł na plus. Kanon tu.
Nie. Jezus Maria. Dobra, szkieletonki tam, żeby kontrowały do przodu. No i czemu one się wracają? Dobra, wracają się, tylko idą. Jak najdalej. Ty, dobra, ja to zdążę. Zdążę. Jeszcze tylko tutaj na obronę bardziej.
Uuu, jak perfekt mi dał. Oj. Zabolało. Royal Ghost. Raz. Dwa. On ma jeszcze łaj, oj, oj. Ale to skontruję chyba. Tutaj dajemy to, piecyk. Dobra.
Nie wiem, dobra, jedna jego wieżyczka jest na jednego hita, no proszę.
Kontrowałem.
Dobra, wygraliśmy, widzowie.
<clears throat>
Kurde no. Nie jest zbyt łatwo. Mam nadzieję, że nie ma strzałek.
Dobra, jeszcze 5 gemów, coś mogę sobie kupić.
Walkirię miał.
Wątpię, ale sprawdzę jeszcze.
Dobra, no to dajmy tutaj kanona. Tutaj. No, trudno, no.
Mam za free.
Czego oni nie idą do kanona? No. Dobra, Goblin Gang coś tam zada, a jednak nie zada, bo ma Wizarda. Dobrze, dobrze.
Nie, po co ja kupiłem to za 40? A dobra, sobie widzę, nic.
Co?
I tak by mnie nie było na to stać.
Dwa kanony mam. Niesamowite.
Dobra, widzowie, kończymy. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, dać mi lajka i dołączyć do naszego klanu Colt przez C21. Nara.